Do you feel the vibes?
Cześć, witajcie, jestem Dobry, czy tam wolicie Pix. I dziś wam pokażę tajne funkcje YouTube'a. Pierw czas oglądania. Jak chcecie sprawdzić, ile oglądaliście, to zobaczcie sobie. <laughs> To zobaczcie, ile sobie ja oglądałem. Dziś 3 godziny 2 minuty. Ostatnie 7 dni. 21 godzin 21 minut. <laughs> Dobra, a jak chcecie, żeby coś wam nie wyskakiwało, a wam bardzo dużo wyskakuje, to kliknijcie, jak tutaj macie na przykład 5 rzeczy, o których nie wiesz o Polsce, albo to klikacie, nie wchodzicie na filmik, klikacie 3 kropki i nie interesuje mnie to, no i można cofnąć. Albo jeszcze może nie pola, ale jeszcze można powiedzieć dlaczego. No. Na przykład, no i dobra. Trzecia funkcja to jest płatna subskrypcja. Ja tutaj tylko go wspieram. Subskrypcja. Jedna subskrypcja. No. Ale można zobaczyć, ile masz. Czy jakieś wesprzenie się włączyło. Potem tryb incognito. Czyli nic się nie zapisuje. No. Na przykład Pix. Na przykład Pix. Nie, dobra. Del. Po. O. 8, 9, o. O ja. I nie można się subnąć w trybie incognito. To jest tryb incognito, na przykład jak chcecie Chcecie zrobić coś, co na przykład, czego na przykład wasza druga połówka by nie chciała widzieć, to możecie włączyć sobie ten tryb incognito. Nic się nie zapisuje. Potem w ustawieniach klikamy ogólne. Jest tryb ciemny. A, razi, razi, razi. Nie, dobra, jestem przyzwyczajony do trybu ciemnego. No. Teraz klikam na przykład historia i prywatność i wstrzymaj historię oglądania. To też jest takie, że jak chcecie nie znać treści tej historii. Dobra, okej. Rozliczenie płatności. A, dobra. Powiadomienia to subskrypcja. Polecane filmy nie. Aktywność przy moich... Dobra. Dobra, ale potem jeszcze na czacie na żywo to możemy tam są napisy i można dać język jaki Portuguese Brazil. To jest właśnie pomocne dla tych, co nie umią. Ja daję sobie normalny, ale byłem na małym. I to wszystko, bo nie chcę mi się tak długo renderować filmów. To elo.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.